Lala, nie wolno. Daszka. Chodź. Chodź, bo się zaplączesz. Chodź. Chodź. Chodź, malutka. No chodź, zostaw pana Edzia. Chodź. No chodź, głupia. Chodź. Chodź. Lala, przestań krzyczeć już. Chodź, mała. Chodź, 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 malutku. Szybciutko do mnie, chodź, chodź, chodź. Taka piękna mycha. Jezu, nie krzycz, Lala, siadaj. Daszka. Lalcia, siad. Gdzie jesteś? Siadaj. Hop. Daszka. Zobacz, co mam. Halo. Halo. O Jezu. Chodź. Daszka, chodź. Lala, odejdź. Super. Super, tak. Super. Super. Tak. Tylko się nie kłóćcie mi tu. Hop. O! Szukaj. Moda. Masz tutaj. Dasia. Siadaj ładnie. Pięknie. Proszę bardzo. Pięknie. Siadaj ładnie. Siadaj. Siad. Daszka, nie rzucam. Laluś. Siadaj. Siad. Siad. Pięknie. Super. No już. No już, mój łebku, już. Kto mi tu zagląda? Laluń.